Jakby ktoś nie wiedział, to w DBD zaczął się nowy, mały event, w którym możemy zdobyć offeringi, dzięki którym będziemy farmić troszkę więcej punktów za naprawianie eventowych generatorów bądź wieszanie ocalałych na eventowych hakach. Co prawda nie są to rocznicowe ciasta, no ale zawsze lepsze to niż nic. Do zdobycia jest outfit do Jake'a oraz klauna, no i jakieś tam pozostałe pierdoły, które nikogo nie obchodzą. Jako iż nie umiem grać killerem, to może chociaż surwem się kiedyś nauczę. Także lecimy trochę pobiegać i poskakać po oknach. Jo, witam cię piękny widzu na tym filmie. Przez tą mapę lekko mi się biurko podniosło.
Hello, friends.
Ale damy radę, o kurwa, Ghostface. Po raz kolejny. Okej, ma jakiś śmieszny addon. Jestem oblivious. Aha, nie ma. Hehe. Że jeszcze jedno okrążenie damy radę. Albo jeszcze jedno? Oj, chyba nie. Albo tak. Ja bym to zrzucił, tak w razie co. Zobaczymy, co zrobi. O kurwa, nie popatrzyłem. No cóż, zdarza się, prawda? Dobra, leci ostro za mną. Że możemy do maina wbiec. Faktycznie jestem oblivious, a myślałem, że on wszedł w tego swojego, no, self mode'a i chciałem go wykryć. No cóż, no sobie trochę powisimy. W ogóle mam straszne przecinki, jak mam OBS-a w tle. Nie wiem, jak to działa, bo ja mam przecinki, a na OBS jest wszystko dobrze. Hej, pomóż mi. Dzięki. Muszę pamiętać, że DS-a mam. Ojoj, no ale nie do nas, no. Panie kolego. Za mną? Ja czy za mną, nie? Oczywiście, że za mną. Dobra, zawijamy stąd. Biegnie tu? Biegnie. Ostro za mną. Ty, no nie wiem, gdzie on jest. Trochę się boję. Ja bym z tego maina w ogóle wybiegł. O! No ta powtórka. Dobra, biegniemy do szaka. O kurwa, w szaku jest gen kręcony, to sorry. Nie wiedziałem. O. Był dobry swing. Robimy tak. Lepiej to zrzucę. Dobra, to mamy fajną paletę. Aha. Kurwa, ale mam ścinki przepotężne. Szkoda, że wy tego nie widzicie. Ciągle jestem oblivious przez to, że go wykrywam. Nie wiem, czy nie spredropować tego. Chyba tak zrobię. No i mamy problemik, bo tak palę wszystkie te palety po kolei. Nie jest najlepiej. To chyba muszę zrzucić. Trochę za szybko.
Okej. Że Mind Game to nie jest jego mocna strona. A to lupowanie to raczej nie jest moja mocna strona. Też mam tu jeszcze jedną paletę, dobra, to git. Tam dalej jest jeszcze jedna. Ja się trochę boję, że on będzie agresywnie wchodził pod te palety. Stąd te predropy wszystkie. A tu myślę, że się mogę zatrzymać. Wow. Agresywnie. No myślałem, że wejdzie w to. Ale tu jest mnóstwo palet. Mi się podoba. Widzę, że drużynka nic nie popaliła. Lub tak. Niech będzie. O, czy ja gdzieś zdążę? Oj, tam nie zdążę. Trochę się bałem na tym wanie, że on wejdzie sobie w tego swojego stalk mode'a i nie będę widział światełka. I stwierdziłem, że ja sobie pójdę stamtąd. Ale nie zdążyłem. Ale te przecinki to ja mam naprawdę przepotężne. Nie wiem, co ja mam zrobić. Komputer mi nie wyrabia ewidentnie. Jak mnie ktoś ściągnie? A robi tamten surf tam daleko. Ja bym chciał się dowiedzieć. Jaki jest cel stania w miejscu? Pani Kate. Tamta od gena się nie odklei z tego, co widzę. A jednak się odklei. No zrób chociaż podmiankę, no morf będzie. Cokolwiek zrób. No, dziękuję. Możesz biec za mną, ja i tak mam DS-a. Mam cię w piździe, co to jest za krzaczek? Co ta Kate robi? Dlaczego ona nic nie robi właśnie? No widzisz to, jak ona gra? To już nie ma palec zbytnio. Ja już to wszystko popaliłem. Ta Kate ma tam gena. I ona 3 godziny stała obok niego. Ja mogę teoretycznie przyjąć hita. DS-em się, ale chyba nie zdążę. Podnieś mnie, proszę. <laughs> To dupa. To ja sobie umieram chyba. A ona się już poddała. No to co, szybki nexcik? To jest! O, nie trafiłem. No cóż, zdarza się najlepszym. Dobra, jak coś, to ta poprzednia gierka była rozgrzewką, no nie?
Żona interwencja.
Jak to będzie znowu jakiś stealth killer, to zesram się i to zjem. To nie jest stealth killer raczej. Chociaż mogę się mylić. Kurwa, to do nas? No to do nas. Big swing? Gdzie ja jestem? Dlaczego ja jestem w takim miejscu? To jest jakaś paleta śmieszna. Biegnę? Nie dobiegnę. Dobiegnę.
To jest dobra paleta dosyć. Aha, nie ma. Chciałbyś, nie? Dobra, lecimy tu. Co my tu mamy ciekawego? Oho. A, chyba odpuści sobie mnie. No już myślałem, że będzie we mnie leciał. Kurwa, leci jednak we mnie. Co to się stało, że ja go nie słyszałem? Żeby miał addon? No, o kurwa. Był sążny mindgame. Chyba ma addon na bycie undetectable. Co to jest za drzewo? Nie no, wymyślasz sobie pewną lupę, stawiasz jakieś auto, jakiegoś kamienia, paletę między tym i przychodzi ci taki pomysł do głowy. A jebnijmy tam drzewo na środku, na samym środku, nie? Żeby się każdy blokował. To no co za A tak swoją drogą wymieniłem DS-a na Hope'a. Nadzieją, <laughs> to taka gra słów, że nie będę wisiał ani razu, więc DS mi się nie przyda oraz wytrwam do endgame'u, więc Hope da mi value. A może nie z nadzieją, tylko z pewnością, że nie zawisnę ani razu. Szkoda tylko, że to już się stało, no ale nieważne. Uznajmy, że tego haka nie było. Wszystko przez to drzewo. Zdaje się, że mamy rundę drugą. Naszym Blightem. Okej, byłem pewien, że poleci od drugiej strony, no kto tak gra? Oj, oj. Harry, co ty robisz? Dobra, wracamy na tą lupę przepiękną. Nie, to nie ta. Patrz, co robi. Co, odpuścisz, co on robi? <laughs> Co za przegryw. Dobra, idziemy ściągnąć pana z nickiem Toxic. No nieważne, nie ściągniemy go, ale go wyleczymy.
No hejka, co to za grupowe macanko?
No co ci też mnie? Co tam się stało? <laughs> Ale Kongo. Brat nie wie, że my tu się zmacali. Mniej śpisz, tym lepiej wiesz. Czemu on ma Jolta w ogóle? Chyba że to jest erupcja, no ale wątpię. Nie zamachnął się. Patrz ten mind game. Co? Bo on nie widzi. Patrz, on nie wie. Teraz idziesz się... Okej, nieważne. Ej, no byłem za generatorem. Przyjmij hita. Dzięki. Wydaje mi się, że ten generator możemy sobie wsadzić głęboko w dupę. Raczej go już nie wykręcimy. Dziękuję, panie kolego. Oho. X-Wing. Taki szybki disrespect jeszcze dla oponenta. Hits. On nie wiedział.
No nie wykręci tu, no nie wierzę, że on tu wykręci. Widzisz, czasem warto nie wierzyć. Ciekawe, czy tu zakręci. Może jakbym potrafił lepiej grać, to byśmy to wygrali. Ale jak na razie gierka zdaje się przegrana. Spokojnie, tylko pozytywna energia. Runda druga. Dawaj. Jakbyś się jeszcze raz odbił, to może by coś wyszło. Ale dziki mindgame. To się nie udało. Lecimy dalej. Jakby do maina wbiec. Kurwa, zdążył to rozwalić. Dawaj do maina. O, opa. Dobra, spokojnie. On nie potrafi. Widzisz? On się zgubił. Nie no, on to jak coś zrobi, to nikt by tak nie zrobił, nie? O kurwa. Dobra, ćwiczymy skillchecki przynajmniej. Patrz. Raz. I to by było na tyle. No dlaczego on jest niewykrywalny? Tinkerer. Wszystko wiadome. Zdążę? Jakbym wiedział od początku, że to jest Tinkerer, to wyglądałoby to inaczej. No ale niestety. Myślałem, że to jest jego addon.